Aby wiedzieć, co jest naprawdę święte, można spojrzeć na to, czego nienawidzą demony. Ksiądz egzorcysta Steven Rossetti mówi, że demony są torturowane przez wszystko, co jest święte. A jedną z największych tortur dla wszystkiego, co złe, jest wejście do kościoła katolickiego. Po pierwsze, demony nie cierpią, gdy biją dzwony. Demony są odpychane przez dźwięk kościelnych dzwonów. Niektórzy egzorcyści dzwonią małymi, błogosławionymi dzwoneczkami podczas egzorcyzmów właśnie z tego powodu. Po drugie, przejście przez drzwi kościoła wywołuje u demonów wielki niepokój i lęk. Wiele opętanych osób uważa to za prawie niemożliwe. Demony desperacko próbują zablokować im wejście. Po trzecie, błogosławieństwo wodą święconą jest źródłem wielkiej udręki dla demonów. Woda święcona jest częścią każdego egzorcyzmu. Jest to jeden z najbardziej konsekwentnie skutecznych sakramentaliów do wypędzania każdego rodzaju demona. Po czwarte, widzimy krucyfiks. Standardową częścią każdego egzorcyzmu jest podniesienie znaku pokonania demona, ukrzyżowanego Jezusa i powiedzenie Ecce crucem Domini, fugite partes adversa, co oznacza oto krzyż pański, ustąpcie wrogowie jego. Ksiądz Rossetti wspomina, że kiedy podniósł krucyfiks podczas jednego z egzorcyzmów, demony krzyczały: zabierz to, pali mnie. Piąty przykład to Najświętsza Maryja Panna. W pobliżu ołtarza zazwyczaj znajduje się obraz Najświętszej Maryi Panny. Demony nie mogą nawet wypowiedzieć jej imienia. Jest tak święta i pełna łaski. Są nią przerażone. Szóste. Gdy rozpoczyna się msza, kapłan podchodzi i całuje ołtarz. Demony nienawidzą kapłanów jako wyjątkowo zjednoczonych z Chrystusem. Same szaty kapłańskie, zwłaszcza stuła, są potężnymi sakramentaliami. Kiedy jedna z opętanych osób zmagała się z demonami nieczystości, ksiądz Rossetti owinął wokół jej talii kapłański habit, symbol czystości. Demony błagały o jego zdjęcie. Podczas innego egzorcyzmu położył stułę na opętanej, a demony wyły z bólu. Zdejmij to, zdejmij to! Demony robią wszystko, by powstrzymać opętaną osobę przed pójściem na mszę i przyjęciem komunii. Pewna opętana osoba powiedziała księdzu Rossettiemu, że hostia smakuje dla niej jak martwe zwierzę. Demony brzydzą się prawdziwą obecnością Chrystusa w Eucharystii. Szatańskie kulty wiedzą, jak święta jest konsekrowana hostia, dlatego próbują ją ukraść i zbezcześcić.
Siódmy przykład to Najświętszy Sakrament. Wszystko w Kościele katolickim jest odrażające dla demonów, ponieważ jest święte. Ich torturowana reakcja jest mocnym i wyraźnym świadectwem świętości Kościoła i wielorakich łask w nim zawartych. Czy zatem codzienna wizyta w Kościele nie byłaby dla nas wszystkich łaską? Czy naprawdę jest coś ważniejszego lub bardziej wypełnionego łaską niż msza święta? Świat duchowy jest rzeczywistością, która istnieje równolegle do naszego codziennego życia. Nie zawsze ją dostrzegamy. Nie zawsze zdajemy sobie sprawę z jej wpływu na nasze istnienie, ale ona jest i działa, zarówno w sferze dobra, jak i zła. Gdybyśmy mogli zobaczyć, jak wygląda walka duchowa, która rozgrywa się wokół nas, prawdopodobnie bylibyśmy zdumieni tym, jak wielka moc ukryta jest w rzeczach, które dla wielu wydają się zwyczajne. Woda święcona, krzyż, kapłańskie szaty, a przede wszystkim Najświętszy Sakrament. To właśnie w Kościele, w jego sakramentach i świętych znakach kryje się niewyobrażalna siła, która wypala wszelkie ciemności i przed którą drżą moce piekielne. Demony nienawidzą tego, co święte. Uciekają przed dźwiękiem dzwonów, nie mogą znieść dotyku wody święconej, płoną w obecności krzyża i błagają o uwolnienie od stuły kapłańskiej. Dlaczego? Ponieważ te rzeczy nie są zwykłymi symbolami. Są nośnikami Bożej obecności. Każda z nich niesie łaskę i siłę, która przynosi wyzwolenie, oczyszczenie i ochronę. To właśnie w Kościele człowiek odnajduje bezpieczną przystań, miejsce, w którym światłość Boża rozprasza każdą ciemność. Wiele osób odczuwa dziś duchowe zmęczenie, niepokój i wewnętrzną walkę. Być może nawet nie wiedzą, skąd bierze się ten stan. Dlaczego tak trudno jest znaleźć wewnętrzny pokój? Dlaczego ciągle pojawiają się trudności, zniechęcenie, poczucie pustki? W rzeczywistości jest to efekt nie tylko życiowych zmagań, ale i duchowej rzeczywistości, w której dobro i zło ścierają się o duszę każdego człowieka. Każdy krok w stronę Boga wywołuje sprzeciw ciemności. Każdy akt wiary jest wyzwaniem rzuconym tym, którzy chcieliby trzymać ludzi w duchowej niewoli. Kościół jest miejscem, które w sposób szczególny otacza Boża moc. Nie jest zwykłym budynkiem.
To przestrzeń, w której Bóg realnie działa, gdzie Jego obecność przenika wszystko. Wystarczy tylko wejść, a już czuć inną atmosferę. Cisza, sakrum, coś niewidzialnego, a jednak odczuwalnego. Nie przypadkiem demony nienawidzą kościołów i robią wszystko, by ludzie do nich nie wchodzili. Wiedzą, że tam dusza może znaleźć prawdziwe uwolnienie, że tam Bóg przemienia serca, tam udziela swoich darów, tam człowiek odnajduje sens i siłę do walki. Każdy, kto wątpi, każdy, kto czuje się zagubiony, powinien wiedzieć jedno. W Kościele jest źródło życia, światła i pokoju. To tam dokonują się rzeczy, których ludzkie oczy nie widzą, ale które mają wpływ na wszystko. Tam, w ciszy przed Najświętszym Sakramentem, Bóg mówi do serca. Tam, w ciszy mszy świętej, niebo łączy się z ziemią. Tam przy konfesjonale dusza zostaje uwolniona z ciężaru grzechu. Nie ma potężniejszej rzeczywistości na tej ziemi niż obecność Boga, a to właśnie Kościół jest miejscem, gdzie ta obecność przejawia się w sposób szczególny. To dlatego zło robi wszystko, by oddalić ludzi od tej świętej przestrzeni. To dlatego duchowy nieprzyjaciel budzi w sercach lenistwo, zniechęcenie, wątpliwości, podszepty. Po co iść do kościoła? Przecież nic się nie zmieni. To tylko tradycja. Bóg jest przecież wszędzie. A jednak zmienia się wszystko. Bo gdy człowiek przekracza próg świątyni, wkracza w miejsce, gdzie niebo jest bliżej, gdzie łaska Boża dotyka każdej duszy. To właśnie tutaj, w Kościele, człowiek może znaleźć największą siłę i najgłębszą miłość. To tutaj Bóg czeka, by napełnić serce nadzieją. To tutaj odnajduje się sens i prawdziwy pokój, ten, którego świat nie może dać, a którego demony tak bardzo się boją. I to tutaj każda dusza może doświadczyć tego, co naprawdę święte, tego, co jest silniejsze niż jakiekolwiek zło. Nie ma takiej ciemności, której Boża światłość nie mogłaby rozproszyć. Nie ma takiej opresji, z której Jezus nie mógłby uwolnić. Nie ma takiej duszy, której Bóg nie chciałby przygarnąć i napełnić swoją łaską. To dlatego Kościół jest tak znienawidzony przez siły ciemności, bo jest miejscem, gdzie dusza odzyskuje wolność, gdzie człowiek odnajduje prawdziwe życie, gdzie Jezus działa w sposób, którego ludzkie oczy często nie dostrzegają, ale którego serce może doświadczyć w pełni.
Szatan chce odciągnąć człowieka od tego miejsca. Wie, że gdy ktoś zaczyna często modlić się w świątyni, uczestniczyć we mszy świętej, przyjmować sakramenty, jego dusza stanie się dla niego niedostępna, otoczona światłością, umocniona łaską. Demony drżą przed tym, co święte, bo wiedzą, że nie mają nad tym władzy. Wiedzą, że Kościół jest rzeczywistością, której nie mogą zniszczyć, bo sam Jezus go strzeże. Każdy akt wiary, każde wejście do Kościoła, każde uczynienie znaku krzyża, każde przyjęcie Komunii Świętej to duchowe uderzenie w moce ciemności. To ogień, który je pali, to siła, która je odpędza, to zwycięstwo, które rozgrywa się w duszy człowieka, nawet jeśli on sam tego nie dostrzega. To dlatego święci byli tak potężni. Nie dlatego, że mieli siłę samych siebie, ale dlatego, że ich życie było zanurzone w Bożej obecności. Kiedy człowiek zaczyna wątpić, kiedy czuje, że jego życie jest pełne chaosu, kiedy pojawiają się lęki i zniechęcenie, to jest moment, by wejść do świątyni i oddać się Bogu. To jest moment, by pozwolić, by świętość Kościoła otuliła duszę, by łaska, która jest w każdym sakramencie, dotknęła serca. Właśnie dlatego nieprzyjaciel robi wszystko, by odciągnąć człowieka od tego miejsca. Podsuwa myśli: nie ma czasu, nie warto, możesz pomodlić się w domu, ale w domu nie ma tej samej pomocy, nie ma tej samej obecności, jaką ma Kościół, jaką ma Eucharystia. To jest siła, której nie można zastąpić niczym innym. To jest prawdziwe światło, które oświetla każdą duszę. I to jest rzeczywistość, przed którą zło nie ma żadnej władzy. Dlatego każdy, kto chce znaleźć prawdziwy pokój, każdy, kto chce odnaleźć sens, każdy, kto czuje, że jego dusza jest przygnieciona ciężarem życia, powinien zrobić jedną rzecz. Powinien wrócić do Boga, powinien zbliżyć się do tego, co święte, powinien pozwolić, by Jego łaska przemieniła wszystko. Kościół nie jest miejscem, które można traktować jak zwykły budynek, który można odwiedzać od święta. Kościół jest domem Boga, jest miejscem, w którym niebo dotyka ziemię. Jest przestrzenią, w której wszystko, co złe, traci swoją moc i jest rzeczywistością, która daje człowiekowi coś, czego świat nigdy nie da. Życie w Bożej obecności, siłę, która pokonuje wszelkie ciemności i miłość, która nigdy nie zawiedzie. To właśnie w Kościele każdy człowiek może odnaleźć to, czego najbardziej potrzebuje.
Prawdziwą, przemieniającą i uwalniającą moc Boga, który czeka, by wypełnić serce swoim pokojem. I nie ma na świecie takiej mocy, która mogłaby temu przeszkodzić. Amen.